W tym świecie, w tej matrycy 3D nabyliśmy toksyczne przekonania. Wszystkie toksyczne przekonania mamy w swoim systemie wierzeń. Każdy je ma. Nie ma po prostu takiej możliwości bycia tutaj, na Ziemi, w tej matrycy, starej matrycy 3D, żeby nie nagromadzić przez życie i przez inne życia, inne wcielenia tych toksycznych przekonań, ran, traum i tak dalej. Czym są toksyczne przekonania? Zainfekowany umysł, umysł ego, ego stworzone przez toksyczne przekonania na nasz własny temat. I teraz mamy przekonania toksyczne na nasz własny temat. Jednocześnie dlatego widzimy świat na zewnątrz również w toksyczny sposób, bo to, co w środku, to na zewnątrz. Rozumiecie ten mechanizm? Czym są toksyczne przekonania? Jestem niewystarczająca, nie jestem zbyt dobra, jestem niewartościowy, wstyd, lęk, strach, muszę zasługiwać na coś, muszę się wiecznie o coś starać i tak dalej, i tak dalej. Lista jest bardzo długa. I teraz zobaczcie, w momencie, gdy oczyszczamy się, pozbywamy się, oczyszczamy nasz umysł, oczyszczamy siebie, swoje pole energetyczne, swój system wierzeń z tych toksycznych przekonań, to jest równoznaczne z przejściem w inną, wyższą świadomość. Wyższa świadomość, boska świadomość, boska świadomość źródła tego, kim tak naprawdę jesteśmy. Tam nie ma żadnych toksycznych przekonań, nie ma żadnych toksycznych myśli, nie ma żadnych toksycznych wierzeń. To jest cała prawda o nas. To jest prawda, to kim tak naprawdę jesteśmy. Wówczas manifestacja przebiega bardzo szybko. Tak jak w wyższych światach, gdzie po prostu nie istnieją toksyczne przekonania na własny temat. To jest zniekształcenie. To jest tak ogromne zniekształcenie, które buduje życie po życiu, buduje dzień po dniu nasze dni, nasze życia, gdzie ciągle walczymy, zmagamy się z czymś, z kimś, a tak naprawdę To jest ciągle ta wewnętrzna walka, bo mamy w sobie, w swoim systemie wierzeń toksyczne przekonania na swój własny temat. One pochodzą ze świata zewnętrznego, z tego, w co kiedyś uwierzyliśmy, że tym jesteśmy. Więc przejście, wyjście ze starej świadomości 3D, która jest grą umysłów, która jest wciągająca, bo jesteśmy podatni, jesteśmy ciągle w tej pętli iluzji, jesteśmy ciągle w tej pętli tych toksycznych przekonań. Więc żeby z tego wyjść, należy najpierw zbadać siebie, zobaczyć, jakie toksyczne przekonania na swój własny temat mam w sobie, w co wierzę, jakie toksyczne wierzenia mam na swój temat. Wszystko, co nie jest miłością, nie jest nami. To nie jest nasze autentyczne ja. Bo w głębi siebie, tego, kim my naprawdę jesteśmy, jesteśmy czystym, boskim, wiecznym światłem miłości. Wszystko, co nie jest miłością w naszym życiu, jest toksyczne i nie należy do nas. To jest coś, w co jest uwikłane nasze ego, nasz umysł, który w to wierzy, a gdy w to wierzy, to manifestuje się nam na zewnątrz, w naszym życiu. Powraca w różnych sytuacjach, różni ludzie się pojawiają, bo ten świat 3D, ta matryca świadomości 3D, to jest lustro, które odbija to, co mamy w środku. Dlatego wyjście do wolności, do suwerenności, do swojej prawdziwej boskości, do tego, kim jesteśmy, jest oczyszczenie się z toksycznych przekonań na swój własny temat. Gdy tego nie mamy w sobie, gdy zrobimy tą wewnętrzną pracę, najpierw, żeby dotrzeć krok po kroku, każdy jakby po nitce do kłębka, jak to się mówi, bo czasem nie jest to tak oczywiste, ponieważ długo, długo, latami jesteśmy w tym, więc nie jest to kwestia jednego dnia, że odkryjemy wszystko w sobie, ale gdy wyjdziemy, gdy oczyścimy, najpierw zobaczymy, zaakceptujemy, że tak jest, uznamy, że tak jest, a potem to puścimy. Gdy to zobaczymy, zaakceptujemy, nie musimy już w tym trwać. Tak działa energia. Więc gdy to oczyścimy ze swojego systemu wierzeń, wówczas świat zaczynamy widzieć inaczej, zaczynamy przebywać w innej energii.
To jest magia życia. To jest magia naszej istoty. My jesteśmy magią, ale w 3D, w tej starej świadomości, starej matrycy, która właśnie naprawdę upada, rozwala się z hukiem. W tej starej świadomości nie dostrzegamy tego w sobie, kim tak naprawdę jesteśmy.